Witaj na moim kanale Powrót do natury, Beata Szymańska. Dzisiaj na łonie natury chciałabym e, poruszyć kolejny temat z projektu Wyrośnij na swojej ranie. Istotą tego projektu dla osób, które jeszcze się z tym nie zapoznały, jest wyprowadzenie traumy z ciała. Dzisiaj w tym odcinku chciałabym powiedzieć, jak, jaki związek mają uzależnienia z traumą. Podejdźmy do tego tak strukturalnie. Człowiek, który nie ma traumy w ciele, to on ma naturalne mechanizmy takiej bioregulacji i głodu, i sytości, i słucha tych wewnętrznych impulsów organizmu i on się nie będzie przejadał, przepijał, nie będzie miał, nie będzie miał takich zakusów, żeby sięgać po różne używki. Jak obserwujesz zapewne dookoła, raczej mało jest takich osób, a to oznacza nic innego, jak to, że większość nas jest po prostu straumatyzowana. I ta dodatkowa energia traumy, która pracuje w naszym, w naszym systemie, w naszym systemie, ona domaga się takiego biologicznego domknięcia, takiego rozładowania, bo to jest takie ciało obce, można powiedzieć. Ono zakłóca nasze wewnętrzne procesy, naszą taką wewnętrzną mądrość. I właśnie na uza- uzależnienia wyrastają na, na tym jak gdyby nadmiernym ładunku energetycznym w naszym ciele, bo trauma w swej istocie może, może e, świadczyć o tym, że czegoś skosztowałeś w swoim życiu za dużo, na przykład, na przykład wstydu, a czegoś e, nie jadłeś w ogóle, a potrzebował, potrzebowałeś do takiego harmonijnego wzrostu popróbować i miłości, i więzi, i przytulania, i poczucia bezpieczeństwa, i takiego rozwoju, i wyrażania się, i takiej zdrowej zależności, i zdrowej niezależności, i nawet kawałka zdrowego narcyzmu, i tak dalej, i tak dalej. Jest to wręcz graniczące z cudem, żebyśmy my mogli otrzymać od drugiego człowieka idealną ilość tych wszystkich, zabezpieczenia tych wszystkich naszych potrzeb. Więc mniej czy bardziej jesteśmy straumatyzowani. I uzależnienia właśnie wyrastają na takich tych nadmiarach albo niedoborach. I powiedzmy, że będziemy mieli osobę, która ma chociażby uzależnienie od jedzenia. Jest to na przykład w skrajnym przypadku osoba z bulimią. W systemie takiej osoby będzie pracowała rana porzucenia. Rana porzucenia to jest taki stan w systemie człowieka, który mówi o takim braku, o takiej tęsknocie, o takiej dziurze w duszy. To jest obraz takiego dziecka, które tak nie dojadło, nie dopiło, ono jest takie niedopieszczone, ono jest takie tęskniące, samotne, ma wielkie oczy, które które są takie e, proszące o uwagę, o przytulenie. Więc dużo osób, które trwają w toksycznych relacjach, w takich relacjach zależnościowych, są to właśnie osoby, które mają w sobie ranę porzucenia. Ja to nazywam, że te osoby mają taki głód, głód emocjonalny, głód energetyczny, dlatego nadmierne spożywanie żywności, a u bulimiczek jest to duża kompensacja tego braku, właśnie e, symbolizuje, ale też i jest dosłownym jak gdyby dojedzeniem tego braku, bo przecież żywność to też czysta energia, prawda? I uzależnienie od jedzenia wcale nie jest mniejszym uzależnieniem niż na przykład mrówki po mnie chodzą, uzależnieniem od hazardu, czy uzależnienie od seksu, czy uzależnienie od jakichś innych kompulsywnych zachowań, czy od papierosów, czy alkoholu, ponieważ to też bardzo wyniszcza nasz organizm. I może skupię się dłużej na przykładzie tej bulimiczki. Myślę, że takich bulimiczek o takim mniejszym nasileniu jest dużo w społeczeństwie. To są te osoby, które nie mogą pohamować swojego apetytu na słodycze, albo na przykład dziewczyny nie mogą pohamować apetytu, nie wiem, może na McDonalda, albo na jakieś chipsy. Wszystkie takie te śmieciowe jedzenia, one takie są wysoko energetyczne i wysoko oczyszczona jest to żywność, więc jest to takie paliwo lotnicze, które natychmiast daje Ci porcję energii i na chwilę koi ten głód emocjonalny, ten głód w duszy, bo to jest bardzo nieprzyjemne doznanie. A w przypadku bulimiczki ten głód, ten brak z dzieciństwa w tej ranie porzucenia jest tak wielki, jest tak wielki, że ta osoba z tą chorobą potrzebuje właśnie się wręcz przejeść, przeżreć, przeżreć. I ten głód, jak on dochodzi do głosu, to osoba jest w swoim gadzim pniu mózgu, czyli w tej części zwierzęcej i w części limbicznej. Ona jest cała tym zawładnięta, część logiczna, czyli ta kora nowa, jest odstawiona, ponieważ cały system aż krzyczy jedz, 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 obżeraj się, bo my tu zaraz umrzemy. Tak nam dokucza ta dziura w systemie, dziura w energii, dziura w duszy. Więc ta osoba właśnie powodowana tą kompulsją, może właśnie lepiej powinnam powiedzieć obsesją, dopuszcza się, dopuszcza się kompulsji obżerania. Bo tutaj dla wyjaśnienia powiem, że obsesja to jest taki wewnętrzny przymus uczynienia czegoś. Masz takie wewnętrzne napięcie, taki, taki przymus, takie parcie, aż twoje ciało musi wykonać pewną właśnie kompulsję, czyli pewną czynność. Na przykład ja będę tak tutaj kompulsywnie cały czas sobie tą trawą się bawić, bo na przykład teraz kręcąc ten filmik, być może jestem trochę zestresowana. Zobaczcie, wzmaga się we mnie takie wewnętrzne napięcie, być może mam lęk przed oceną, no i teraz będę sobie tak tutaj tą energię, która we mnie tak podrosła, muszę przerzucić na jakąś czynność, bo to jest takie wydatkowanie energii. A w przypadku bulimiczki właśnie tym wydatkowaniem energii będzie już ten etap torsji, kiedy są wywoływane wymioty, ponieważ dochodzi do głosu wtedy druga strona. Druga strona, a jest to toksyczny wstyd, bo po tym etapie takiego tego obżerania się, gdzie robi to tak naprawdę zwierzątko, czyli robi to ego, ta nasza część zwierzęca systemu, jak ta osoba się tak przeżre, aż jej się ulewa, to wtedy następuje tak jak gdyby już zabezpieczenie tego braku, organizm się nieco stabilizuje, ale po chwili i tak dochodzi do głosu ta część logiczna, czyli kora nowa, i użytkownik tego organizmu zacznie odczuwać taki toksyczny wstyd, jak można było tak stracić kontrolę nad swoim ciałem, jak nad swoim życiem, nad swoim postępowaniem. I wynikiem właśnie tego toksycznego wstydu będą te torsje, bo osoba chce to sobie zrekompensować. I zobaczcie, jak głębokość rany, a właśnie rana porzucenia jest bardzo głęboką raną, bo to jest taki cały czas taki brak, tak jakbyś jechała czy jechał na oparach, a czasem nawet i bez tych oparów. Więc jest taki wewnętrzny przymus do rzucenia do pieca. I właśnie w przypadku bulimiczek jest to takie niszczące, ponieważ trauma odcina aż od logiki, prawda? Bo niektórzy mówią, że no ja palę papierosy czy piję alkohol, ale to jeszcze mną nie rządzi. Ja lubię takich delikwentów, którzy mówią, jeszcze mną ten nałóg nie rządzi. To ja wtedy mówię do takiego klienta, to wiesz co, sprawdźmy to, czy rzeczywiście nałóg tobą nie rządzi i rzuć ten nałóg, ale z takiej właśnie tej swojej sfery logicznej, świadomej. Ty jako świadomość postanów od tej chwili, nie od jutra, nie od poniedziałku, nie od nowego roku, nie po wakacjach, powiedz, że to ty rządzisz w tym systemie i na przykład przez tydzień nie palisz papierosów. I dopiero jak odczujesz we własnym ciele ten głód odstawienny, to dopiero daj mi znać, kto rządzi twoją traumą, kto rządzi twoim systemem i czy nałóg macie w garści, czy ty masz ten nałóg jeszcze pod swoimi rządami. To jest bardzo ważne się po prostu sprawdzić w czuciu, w czuciu. Więc kochani, wracając, na przykładzie bulimii podałam, jak posiadanie traumy w ciele pokazuje nam w świecie zewnętrznym, że my ją mamy, że ten system jest zdezintegrowany. Każdy nałóg świadczy o tym, że mamy jakiś brak albo jakiś nadmiar, więc na przykład palenie papierosów też jest takim niezaspokojeniem tutaj tej sfery oralnej. I kochani, uzależnienia wyrastają właśnie na tych, na tych, czyli uzależnienia nazywamy takimi zachowaniami kompulsywnymi, czyli masz wewnętrzny przymus uczynienia czegoś na zewnątrz. Na ogół te, to uczynienie czegoś na zewnątrz jest takie niszczące dla nas, bo wszystkie nałogi, zauważcie, że one mają takie dobrodziejstwo w sobie, że one dają nam tą chwilową ulgę. Takie ukojenie, ta kolejna kawa wypita, ten papieros kolejny zapalony z, ze znajomym albo z koleżanką z pracy, albo ta je, ten jeden kieliszek wina, albo to jedno przytulenie, ten jeden raz, to jedno, ten jeden seks tylko z tym mężczyzną, którego tak szczerze nienawidzę. Ale to chwilowe ukojenie, zobaczcie, jakie, jaką to ma moc. I dopiero po uczynieniu tej właśnie kompulsji, powodowanej tym wewnętrznym przymusem, czyli tą obsesją, która jest pchana przez ekstra porcję energii swojej traumy, inaczej by nie było tej obsesji wewnętrznej. Bo my jako ludzie, zobaczcie, jesteśmy częścią przyrody. Ja tutaj sobie dzisiaj siedzę na łące przy szczawiu. Myślicie, że ten szczaw ma nadmiar energii? Myślę, że nie. Jeszcze na nim siedzą jakieś robaczki, jakieś pasożyty, a być może jest to ich dogadana symbioza, prawda? Więc nie wnikamy. Generalnie człowiek jest istotą na ogół straumatyzowaną, więc my zatracamy taki organiczny przepływ energii w nas. Mamy blokady energetyczne, mamy w swoim systemie, w układzie nerwowym skontenerowany nadmiar energii. Są to wszystkie emocje, które są zatrzymane, niewyprocesowane podczas traumatycznego doświadczenia, takiego dużego, jak mówiłam w pierwszym odcinku, dużej traumy, na przykład gwałtu, czy jakiejś wojny, napaści, rozboju, kradzieży, przeszczepu narządów, albo zbioru małych traum, które na przykład zbierały się z przewlekłego zawstydzania ciebie przez wiele, wiele lat. Więc masz w swoim systemie to, tą ekstra porcję energii i ona potrzebuje być wydatkowana z twojego organizmu, wydatkowana. I jeżeli ona się w tobie odzywa, a odzywa się bardziej wtedy, kiedy masz większy stres, kiedy masz większe jakieś wyzwania życiowe, kiedy masz jakieś trudne sytuacje, to wtedy ta trauma jak gdyby idzie w ślad za tym fizjologicznym poruszeniem, za tym fizjologicznym lękiem, za tym normalnym kortyzolem, który nas pobudza do życia. Ona się niejako tak podczepia, czyli jak już idzie energia z ciała, no to tam trauma, tak wyobraź sobie, żeby ci było łatwiej zrozumieć, symbolicznie mówi: jeszcze ja, jeszcze ja, ja też tutaj siedzę w nadmiarze, to dzięki mnie albo przeze mnie jesteś taki chory albo nieszczęśliwy, więc zauważ, czy Jak będziesz stał w obliczu takich codziennych wyzwań, może jesteś podenerwowany, zestresowany tak nieadekwatnie do, do sytuacji. Jak się denerwujesz na samą myśl o tej żonie, o tych dzieciach, o tym szefie, o tych, o tych, o tych ratach, których nabrałeś i tak dalej, i tak dalej. Więc jak czujesz, że ci pulsuje ta energia i masz nieodpartą chęć zapalenia papierosa, napi- napicia się alkoholu, pójścia na jakiś przygodny seks albo, albo jeszcze każda inna kompulsja, która daje ci tą właśnie chwilową ulgę, ale nie rozwiązuje twojego problemu w głębi systemu, czyli nie wyprowadza traumy z ciała. Więc uzależnienie, kochani, wyrasta zawsze, zawsze wyrasta na energii traumy, na energii, która jest w nas. No, uzależnień jest bardzo dużo. Kiedyś miałam takiego klienta, który zgłosił się do mnie, ponieważ nie radzi sobie z masturbacją. I powiedział, że właściwie to chyba z jego żoną coś jest nie tak, bo on to ma taki temperament, że on to by potrzebował, że on potrzebuje tego seksu trzy razy dziennie. Tak sobie pomyślałam, mówię, panie, kiedy ty pracujesz? Jak ty tylko ciągle o tym seksie myślisz, więc dla mnie to już była informacja, że jest to kompulsja, że to wyrosło na jego traumie. No i zapytał mnie ten pan, jak, jak to rozumieć, od czego się to wzięło, więc ja mówię, jest to pana kompulsja, urosła ona na traumie, to wcale nie oznacza, że masz pan taką, taki temperament. Nie schlebiaj pan sobie, żeś taki ogier. Oczywiście wiecie, w takich słowach, e, które są adekwatne w rozmowie z klientem, ale teraz tak się uśmiecham do tej sytuacji, ponieważ gość chyba się bardzo przeraził tego, że jednak to nie świadczy o jego takiej, wiecie, takiej pierwocinie, chociaż no nie mówię, że nie ma takich mężczyzn z taką, z taką energią seksualną, ale zauważcie, to jest ważne rozróżnienie. Jeśli to tobą rządzi, nawet ten twój temperament seksualny, jeśli to tobą rządzi i ty mówisz, że cała reszta powinna się do ciebie dopasować, bo przecież ty masz taki naturalny temperament, ty masz taką potrzebę i ty musisz to spełnić, to zobacz, jak to rządzi twoim życiem. Każda kompulsja rządzi naszym życiem, a wszystkim innym, jak my jesteśmy w stanie jako świadomość zarządzić, to nawet jak będziesz miał mocny temperament i wiecie, taką tą ochotę seksualną, to będziesz potrafił tym zarządzać. Więc jeśli to tobą rządzi, to jest nic innego jak trauma. I dlatego w tym projekcie, kochani, uwolnij swoją, wyrośnij na swojej ranie. Zapraszam Was na różne sposoby, żebyście rozpoznawali, że jednak w Waszym systemie ta trauma jest. Czy masz lęk przed odrzuceniem, masz jakieś patologiczne lęki, jakieś fobie społeczne, jakieś wycofanie, wy-, wyizolowanie, może masz anoreksję, może masz bulimię, może, e, nie wiem, rządzi tobą masturbacja albo hazard, jakieś wszystkie takie, wiecie, niepochlebne zachowanie, które my chowamy gdzieś tam przed światem.
to one zasadzają się na energii traumy. I w tym odcinku właściwie tym chciałam się z Wami podzielić tak ogólnie. Przy okazji serdecznie Was zapraszam do nabywania kursu Wyrośnij na swojej ranie. Kurs lada dzień będzie się znajdował na mojej stronie internetowej. I tam, kochani, to jest kurs taki do, dla osób świadomych, do pracy nad sobą, do takiej pracy samodzielnej. Jest tam bardzo dużo wiedzy takiej teoretycznej i praktycznej. Ja to wszystko sprawdziłam na sobie. E, oferuję też w tym kursie e, praktyki pracy z ciałem. E, ja na tych filmikach tam instruktażowych występuję, trochę tam do Ciebie mówię. Są też różne e, arkusze takie do wypełnienia. Oj, to jest praca na dobre trzy miesiące. Dla tych osób, które chcą pracować same, które chcą studiować, które chcą całe życie swoje zrozumieć i wiedzieć, co jest skutkiem, a co jest przyczyną. Więc zapraszam osoby świadome do nabywania tego kursu. Jest to taka mega piguła rozwojowa. Nawet w którymś odcinku załączam dla Ciebie piękną medytację, gdzie zapraszam Cię do pracy z Twoim wewnętrznym dzieckiem i tam e, będziesz prowadzony przez mój głos do ogrodu swojej podświadomości. Więc ca- w całym tym kursie czujesz, jak ja jestem z Tobą obecna jako terapeuta, ale możesz e, korzystać z tej mojej obecności, a kiedy będziesz miał ochotę na takie samodzielne penetrowanie, zgłębianie tej wiedzy, łączenie wątków, to oczywiście masz tyle materiałów, w których sam będziesz to rozgryzał. I wiecie co, cały ten kurs oparłam na takim planie ramowym życia człowieka w ujęciu transpersonalnym. I może o tym powiem w kolejnym odcinku, więc pamiętacie z lektur szkolnych, jak my, żeby dobrze zrozumieć lekturę, to my najpierw pisaliśmy taki plan ramowy, żeby mieć taki szkielet, o czym mowa, a później dopiero plan taki szczegółowy zatrzymywał nas już przy takich rozważaniach konkretnych tematów, więc bardzo Was zapraszam do nabywania tego kursu. Tam jest włożone całe moje serce, pół roku, pół roku uczciwej pracy, obrabiania graficznego, obrabiania kolorystyki, dopasowywania, żeby te moduły wynikały z siebie i żeby pięknie tam się realizował ten plan ramowy właśnie życia człowieka w ujęciu takim transpersonalnym od reinkarnacji duszy, aż po śmierć tutaj tą ziemską, a być może i kolejną reinkarnację. Także zapraszam osoby świadome. Naprawdę warto, naprawdę warto. Jak zastosujesz całą tą wiedzę, przyswoisz sobie tą wiedzę teoretyczną i nauczysz się tych wszystkich e, ćwiczeń praktycznych i popracujesz ze sobą z pół roku, mając już tą całą wiedzę w swojej głowie, nie będziesz potrzebował żadnego terapeuty, żadnego psychologa. Odkryjesz w swoim życiu te wszystkie klocki ci się ładnie ułożą, te puzelki, co jest przyczyną, co jest skutkiem.
Ja sobie tak postanowiłam taki kurs napisać, dlatego że w mojej drodze, w mojej takiej podróży do siebie, w moim powrocie do siebie, kiedy ja potrzebowałam takiej integracji mojego systemu, to najpierw inspirowałam się takimi różny, różnymi filmikami na YouTubie, gdzieś tam czytałam różne artykuły, kupowałam książki, kursy, skończyłam psychologię transpersonalną. I ja nie umiałam znaleźć takiego, wiecie, takiej logiczności. Ja potrzebowałam tą logiczność sobie sama stworzyć. Co z czego wynika, jak się człowiek rodzi, później dzieciństwo, po kolei, tak wiecie, chronologicznie, aż nastąpił tak zwany moment aha. I stwierdziłam, że takim właśnie kursem chcę się podzielić z innymi ludźmi, którzy są tacy ciekawscy życia, którzy chcą wiedzieć, dlaczego to się tak w Twoim życiu podziało. I to, kochani, tak w najgłębszym, w najgłębszej idei ten kurs prowadzi do głębszego zrozumienia istoty Twojej traumy, już z punktu widzenia kreacji Twojej duszy. Dlaczego, dlatego ten kurs jest dla osób naprawdę otwartych, chętnych i świadomych. Kochani, polecam Wam z całego serducha, mnie pomógł. Ja dzisiaj się czuję tak świetlista, tak mi dobrze w mojej duszy. Wiadomo, że ten proces to będzie trwał całymi latami, ale ja już daję sobie prawo powiedzieć, że jestem po tej drugiej stronie mocy. Także chcę z miłością i z wiedzą, z zafascynowaniem przekazać w Twoje ręce ten kurs. Znajdziesz go na stronie internetowej w w w kropka powrót do natury kropka net. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego odcinka. Pa, pa!